A dzisiaj jestem pod dworcem Łódź Kaliska, ale nie o nim jeszcze będzie mowa dzisiaj. Dzisiaj będzie mowa o trasie WZ, a jednym z jej elementów przy dworcu pod estakadą, tutaj gdzie pokazuję, jest właśnie owo przejście podziemne. Bardzo nieładne, nieestetyczne. Nic z tym nie zrobiono. Robiono kilka lat temu tutaj właśnie linię tramwajową WZ. Tam dalej za skrzyżowaniem jest zjazd do częściowego tunelu pod miastem, który też kiedyś skomentuję. Ale tutaj zrobiono coś nieprawdopodobnego, jak się po prostu marnotrawi pieniądze. Może to nie są relatywnie w kontekście całej inwestycji duże pieniądze, ale takich mankamentów, takich bubli, takich kwiatków, że tak się wyrażę, może kolokwialnie, jest nie tylko w Łodzi, ale teraz o moim mieście mowa, znacznie więcej. Otóż jesteśmy w przejściu podziemnym. Tam jest dworzec Łódź Kaliska, jak powiedziałem. Schodzimy do przejścia podziemnego schodami. Jak widzicie, są tylko schody, po żadnej nie ma windy dla osób niepełnosprawnych. Teraz idziemy do wyjścia na przystanek tramwajowy. Wyjścia oba są na oba przystanki, w jedną i w drugą stronę są w lewą stronę, z tym, że na przystanek w kierunku Retkinia i w kierunku miasta wychodzi się jednym wejściem schodami. Tutaj są schody, zaraz tam wyjdę na ten przystanek, ale już żeby nie schodzić do tego przejścia podziemnego. A dawniej jak było, były drugie schody, zostały zastąpione szybem windy. Jak najbardziej rzecz chwalebna, z tym, że winda jest obsikana. Ta wnęka. Winda jest niedziałająca, bo już to sprawdziłem wcześniej. Nie reaguje na przycisk. Idziemy dalej na drugą stronę od dworca, na drugą stronę ulicy.
Są schody. Nie będę tam wychodził. Wierzcie mi, tam jest przystanek autobusowy dla części autobusów. Tu jest winda. Winda, która też nie działa, nawet jest zaklejony. Już też sprawdziłem, nie będę dotykał, bo może przypadkiem, żeby coś mi nie poraziło. Przycisk w ogóle jest wyrwany, zaklejony jakąś taśmą. Winda jest nieczynna. Czyli osoby niepełnosprawne potencjalnie i tak nie mają szans z tego skorzystać. Ale jak zwróciliście uwagę, co pokazywałem, zszedłem schodami, które są tam na końcu, od strony dworca, tam są tylko schody. Tam nie ma windy. I teraz co wymyślił inwestor? Wyjdę teraz na przystanek schodami. Pojechał sobie tramwaj, na drugą stronę musimy przejść przez tory. Jest obniżenie, można wózkiem przejechać. Nie ma kłopotu, czy walizką. Wszystko jest ładnie, pięknie. Mamy zielone światło, przejdziemy sobie na drugi przystanek. Jadą sobie samochody. No i mamy tutaj przejście zablokowane, czyli nie możemy przejść na drugą stronę jezdni. No i ktoś tu bardzo nie pomyślał. Wróćmy sobie na tamtą stronę, bo nie będę tutaj stał. Przechodzę przez jezdnię i zaraz wszystko wyjaśnię, na czym polega kompletny absurd. Tam jest bardzo ruchliwe skrzyżowanie ulicy Mickiewicza, która teraz później tutaj przechodzi przy Kaliskim w ulicę Bandurskiego. Dalej jest w lewo Aleja Włókniarzy. Dalej była też wcześniej Aleja Włókniarzy. Po śmierci papieża zmieniono na Jana Pawła II, idzie w kierunku ulicy Pabianickiej. Na górze jest estakada, która omija skrzyżowanie, ale skrzyżowanie jest bardzo ruchliwe, jedno z ruchliwszych skrzyżowań w mieście. I żeby nie robić tutaj w tym przejściu podziemnym od strony Kaliskiego, w którym byliśmy, nie robić przejścia podziemnego, zrobiono dla ludzi wysiadających przy dworcu, idących w kierunku dworca, zrobiono przejście górą, co jest też absurdem. Sam jestem osobą, która korzysta z komunikacji liniowej, ale z punktu widzenia logicznego i ogólnego rzecz biorąc jest bez sensu robienie tutaj przejścia, bo tam jest skrzyżowanie, tu przejeżdżają samochody i to miasto i tak jest zakorkowane. Robimy kolejne światła na krótkim odcinku, które są całkowicie zbędne. Wystarczyłoby zrobić tutaj przejście podziemne, wyposażyć w windę I przejścia podziemnego tutaj być nie musi. Przejście podziemne cały czas istnieje dla pieszych, którzy mają nogi, którzy mogą się poruszać. Żeby łatwiej było z walizkami, wystarczy, mówię, zrobić windę. Tymczasem zrobiono taką nie do końca pełną hybrydę w stronę dworca Kaliskiego z wysepki tramwajowej, gdzie część autobusów także się zatrzymuje. Zrobiono przejście górą przez jezdnię, światła, a na drugą stronę świateł nie ma. Więc zrobiono windy, które nie działają. Winda z tamtej strony, gdzie tak na dobrą sprawę nie sądzę, żeby nawet gdyby działały te windy, tam by na tamtą stronę były wykorzystywane przez kogokolwiek. No ale takie są wymogi, jak im powiedziano, żeby zrobić przejście podziemne, wyposażyć w windy. Więc albo rozwiązanie jest jedno, albo robimy przejście podziemne na całej ulicy, na drugą stronę też, co moim zdaniem byłoby bez sensu, tak jak to przejście jest tutaj bez sensu, bo zaraz tam jest skrzyżowanie, więc byłoby przejście podziemne przed skrzyżowaniem dużym, byłyby światła, tym bardziej tam się wyjeżdża z Retkini od strony szpitala Madurowicza, tam zjeżdża się trochę z górki, więc te samochody jadą rozpędzone, musiałyby szybciej hamować. I jedno więcej miejsce postojowe na światłach musiałoby być. Więc logicznym byłoby, żeby zlikwidować to przejście, a wyposażyć przejście podziemne w windę, żeby było dostosowane. Wiem, że może dla osób, które tutaj wysiadają, idą z walizkami do dworca, to co mówię jest niepopularne, ale no dzięki takim właśnie mankamentom, takim bzdurom, idiotyzmom, gdzie tworzy się coś, wydaje się nawet relatywnie w skali całego projektu, jak powiedziałem wcześniej, niewielkie pieniądze na te windy, które i tak nie działają, i tak z nich nikt nie korzysta, to tylko pokazuje, że myślenie bardzo szwankuje u osób, które podejmują decyzje i wykonują projekt. No jest to całkowicie bez sensu. Taka nie do końca trafiona hybryda, nie do końca trafiona hybryda. Może jak przebudują ten Kaliski, to coś się zmieni. Nie wiem. Zobaczymy. Chociaż na sam temat przebudowy, remontu dworca Kaliskiego też mam swoje zdanie i o tym na pewno też kiedyś opowiem. Tak więc dzisiaj chciałem powiedzieć o pewnym absurdzie. Absurdzie, który No niestety wpisuje się w scenerię mojego miasta. Jestem już tutaj na przejściu i na wysepce wyszedłem z przejścia podziemnego. Tu są schody w górę. Oczywiście o jakiejkolwiek windzie, ona chyba prowadzi na perony, możemy zapomnieć. No ale to nie jest jeszcze to, o czym chcę mówić. Żeby wyjść na jeden i drugi przystanek, wychodzimy tymi schodami, którymi przed chwilką wchodziłem. Idziemy z 20 metrów, 30, nie wiem. Nie mierzyłem. Jak słychać i widać, jest sygnalizacja dźwiękowa.